Był to bardzo ciężki, ciężki bieg, naprawdę. Kosztował mnie dzisiaj bardzo dużo ten bieg, dochodziłam do siebie. Potem jeszcze ten stres związany z tym trzecim biegiem, potem jeszcze dziewczyny drugi raz puszczali. Ja już mówię, błagam, puśćcie je, bo ja chcę tak lub nie, w jedną albo drugą stronę, bo ja już nie mam siły nawet się stresować dzisiaj. I na szczęście na to, jak się już zobaczyłam, że się dostaje, to jakoś miałam, nie wiem, dostałam jakiejś czarodziejskiej mocy, żeby się cieszyć, bo taki był cel na te mistrzostwa. No ten bieg nie był moim biegiem idealnym, nie ma się co tutaj czarować. Pobiegłam prawie dzisiaj taki sam wynik jak przedwczoraj, z czego ten bieg z przedwczoraj był dla mnie po prostu taki. Po prostu jeszcze nawet jakby nie wypełniłam wszystkich elementów. Dzisiaj miałam poprawić te elementy, ale jakoś było mi strasznie ciężko. Nie wiem, czy ze względu na pogodę, prawdopodobnie też stres, no bo to jednak dla mnie pierwszy półfinał Mistrzostw Świata na tym dystansie. No ale na całe szczęście skończyło się happy endem. I mogę teraz chwilę odsapnąć i po prostu nie mogę się doczekać tego momentu, aż wejdę do tego cichego pokoju, położę się na łóżku i tak po chwili zrozumiem, co się wydarzyło dzisiaj i się będę mogła tym cieszyć. No jasne, oczywiście apetyty rosną, zwłaszcza jak biegamy regularnie poniżej 51 sekund i mogłoby się wydawać, że 20 parę setnych do tej czarodziejskiej granicy to jest nic. Natomiast tak jak wam mówiłam też już w sumie w wielu wywiadach przez ostatni miesiąc, że to nie jest takie proste. Na to musi się złożyć naprawdę wiele rzeczy i wszystko musi być idealne. Musisz idealnie spać, musisz idealnie idealnie jeść, bez żadnych problemów, dostarczać energii, nie mieć stresów dodatkowych i móc się tylko skupić faktycznie na tym, co jest do wykonania, a nie na jakichś dodatkowych też no, niepotrzebnych sytuacjach całkowicie. Ja staram się też uprawiać ten sport profesjonalnie i gdzieś tam biorę pod uwagę te wszystkie te czynniki, na które muszę zwracać uwagę i staram się je wypełniać tak, żeby mieć szansę na to, żeby gdzieś tam cały czas na tym samym poziomie robić. No i z tego się wywiązuję i to zaowocowało tym finałem. Muszę gdzieś tam usiąść z trenerem i go przeanalizować, jak to wyszło. Natomiast dzisiaj biegało się ciężko, nie było tej lekkości. Nie wiem, czy to jest spowodowane tym upałem, ponieważ w cieniu jest naprawdę nieźle. To jest w ogóle niesamowicie dziwna pogoda tutaj. W cieniu jest nawet chłodno, wychodzisz na słońce i po prostu masz wrażenie, że po sekundzie jesteś poparzony całkowicie. Więc oczywiście staram się całą rozgrzewkę prowadzić w cieniu, z czapką, z kamizelkami chłodzącymi, ale z tymi kamizelkami też nie możesz przesadzić, bo one są niesamowicie chłodzące i w momentach, kiedy zawieje wiatr, no a ty jesteś cały ochłodzony i mokry, to też nie możesz tego nadużywać, więc tak naprawdę no to są, nie chcę narzekać oczywiście, bo wszyscy mieliśmy te same warunki, no ale wiadomo, tu mówimy cały czas o tym, dlaczego nie udało się złamać tej granicy 50 sekund. Dostałam się do finału, czyli gdzieś tam się sprawdziłam w tym biegu dzisiaj. Natomiast jeżeli chodzi o złamanie granicy 50 sekund, wszystko musi być idealne i wy możecie sobie życzyć tego, my też sobie tego życzymy, ale naprawdę wszystko musi się ułożyć. No wiesz, ja trenuję 18 lat, znam swoje ciało, wiem, na co mnie stać, na co mnie nie stać i potrafię podjąć decyzję w odpowiednim momencie. I tak też wiedzieliśmy doskonale, na co jestem przygotowana, umieliśmy przeliczyć, co i jak I na to, jaka była umowa, byliśmy przygotowani. Na nic więcej i po prostu to była też trudna decyzja. Natomiast tak jak wszystko powiedziałam w oświadczeniu, taka była decyzja i ja doskonale wiedziałam, to jest, słuchajcie, to jest mój pierwszy turniej w życiu na 400 metrów, więc myślę, że podjęliśmy dobrą decyzję.